Dzisiaj wszyscy zmotywowani, żeby zebrać się i wypłynąć jak najszybciej, ponieważ skończyły nam się zapasy jedzenia.
No i tutaj, gdzie masz w ogóle jakby wszystko, jest takie zróżnicowanie przyrody.
Ale pięknie. Dobra. Tam flaga brukselskiego okupanta, a tutaj flaga ojczyzny. A po przerwie zamieniamy się kajakami i patrzcie, moja żona pierwszy raz płynie sama. Żona mówi, że jest zmęczona, bo musi teraz wiosłować cały czas. Na wypadek jakby nasza historia nie wybrzmiała za bardzo, to na kampingu, który jest kilometr w tamtą stronę, nas wczoraj nie przyjęli ze względu na pełne zapełnienie. Dowiedzieliśmy się, że nie ma miejsca. Także kazali nam płynąć dalej i rozbić się w lesie. Belgię uważam za intelektualnie pokonaną, aczkolwiek na razie logistycznie pokonani jesteśmy my. W związku z tym przepłynęliśmy kilometr dalej i rozbiliśmy się w pierwszym miejscu, które wyglądało na miejsce, gdzie da się rozbić, dlatego że było wypłaszczenie, widzieliśmy ławeczkę. Fakt, że gdybyśmy mieli więcej czasu, to pewnie bym się tutaj nie rozbił ze względu na źródełko. Ten strumyczek tworzy tutaj taki mały wodospad, który szumi po prostu i takie rzeczy przeszkadzają zazwyczaj w nocy. Ale spaliśmy wszyscy jak zabici, nikomu ten strumyczek nie przeszkadzał. Sprawiał takie wrażenie, jakby wiaterek rześki wiał gdzieś tam w tle. No i 9-10 godzin żeśmy dzisiaj przyłożyli snu. Słuchajcie, spływ nie spływ, protokół Hubermana musi być. Rozpoczynamy niedzielę od kąpieli w zimnej rzece.
You want some ice cream? To tutaj. Zimnych rzeczy to ta rzeka ja.
Co?
Jak tam się kąpało?
Dobrze. Zimna woda.
Dzisiaj wszyscy zmotywowani, żeby zebrać się i wypłynąć jak najszybciej, ponieważ skończyły nam się zapasy jedzenia oraz innych niezbędnych artykułów spożywczych i okołospożywczych.
Czyli woda.
Dokładnie. Ogólnie rzecz biorąc, nie wzięliśmy za dużo, dlatego że po prostu myśleliśmy, że będziemy spać na kampingach codziennie, ale no, tym lepiej. Pierwsza duża miejscowość Herbemont za jakieś 10 km, więc 2,5 godzinki sobie popłyniemy i tam będzie czekać na nas ziemia obiecana w postaci frytek z majonezem dla wszystkich zainteresowanych. I czym? Wurst.
Ja sobie tutaj sprzątam.
Opowiedz nam coś, Marcin.
Sobie układam rzeczy. To jest wszystko tak.
Dlaczego masz taki krótki zasięg?
Już okej, bo nie miałem tego, nie miałem zasięgu GPS, wiesz, wystarczającego. Powinienem być połączony. Tutaj się pokazuje z kilkunastoma antenami, jestem z 9.
Aha.
Ale już chyba, już jest szansa, że będzie okej, no.
Już się naprawiło? Dobrze. Czarek dobrze to wczoraj określił, że byliśmy w takiej legislacyjnej kropce, bo z jednej strony nie przyjęli nas na kempingu, a z drugiej strony było już blisko 20:30, więc albo złamiesz przepis w postaci bycia na rzece o 20:31 i cię zestrzelą głowicami nuklearnymi, albo będziesz się musiał rozbijać w lesie na dziko, co też nie jest za bardzo legalne. No ale drugi raz się udało, także nie ma o czym gadać. Lekcja efektywności w korzystaniu z zasobów. Ogórek to bowiem nasz przedostatni zasób. <laughs> Nie uwzględniając szynki.
Nie zapominaj o Perlenbacherze.
No dokładnie. Z zagrobu nam pomaga ten Perlenbacher. Dzisiaj Bartka pierwszy raz.
Pierwszy raz na spływie.
Pierwszy raz sam. Bartek, pierwszy raz robisz to sam dzisiaj. Subskrybujcie.
Jestem podekscytowany.
<laughs> Nie dziwię się. Ale śmiesznie, mogę przetrzeć obiektyw w suchą koszulkę.
Co nie, to jest złoto.
Ale to takie dziwne. To nie powinno być dopuszczalne. W sumie może jest nielegalne, nie wiem. Mogłoby być.
W Belgii? Owszem. Ale czy to znaczy, że nie można tego robić?
Nie wiemy.
W tym roku mam okazję spływać rzeki idealne.
Co?
W Polsce ta Wda, o której już mówiłem, że jest turystycznie super, a jak jesteś, nie wiem, oczekujesz super przyrody, pięknej rzeczki, to Pro. No i tutaj, gdzie masz w ogóle jakby wszystko, jest takie zróżnicowanie przyrody. Jest przede wszystkim, ona jest śródleśna, czasem wypływa na pole, ale to jest takie ładne pole, w otoczeniu są piękne domki, że w każdym by się chciało mieszkać. No a ten las tutaj taki, te wzniesienia to nie jest tylko las, bo pomiędzy wszędzie skałki, co nie? Jest cudownie. O. <laughs>
Dobra.
Ja nagrywałam, jak bardzo ciężko pracowałeś.
Mega super. Uczymy Renatę być kamerzystką. Ech, dużo bardziej elegancko niestety.
Panie Boże, nie. To będzie bardziej!
No będzie woda w kajaku. Easy.
Jedziemy za nimi?
Ale pięknie. Hello.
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 All good? A popatrz, ile tam ma tych małych, nie?
Bo w Luksemburgu są.
Ale pięknie spadają łabędzie.
Łabędzie zachowują się w pewnym sensie jak ludzie. Lubią jeść chleb, mimo że jest on dla nich szkodliwy. Jeśli już zdecydujemy się na dokarmianie, podawajmy łabędziom ziarno kukurydzy lub pszenicy, gotowane bez soli warzywa lub warzywa surowe, drobno pokrojone lub starte na tarce.
Ej, ale mają te kempingi takie proże w ogóle, co? Widziałeś te stare Volkswageny, tamte ogórki?
Nie nagrałem, ale widziałem.
Nie. Ja mam parę zdjęć. To ja nagrywam.
Wow!
A few moments later.
Fajny klimat, jak u mojej babci na wsi.
Przystanek Herbemont. Klimacik jest.
Co tam? Ładne te wioski, nie? Belgijskie.
Jo, tutaj coś o historii tejże wioski.
No, gdzie jest ten sklep? Gdzie jest to jedzenie?
Tak, Czarek prowadź, kogo obchodzi historia jakichś wioch zapitych dechami, skoro zaraz sklep z wódą zamyka.
Jak się najemy, mogę się sprawdzić.
Ale czy jest tam kebab?
<laughs> Wątpię.
Obiecałeś kebaba.
No cóż, a powiedziałem, że dzisiaj? Boże, nie jestem stworzony do takich sytuacji, czuję się źle idąc do restauracji.
O, ładne.
Wszyscy macie lody.
A, bo to jest z karamelem, a to jest czekoladą, okej.
Tak, to jest chyba jedna różnica.
No,
A co tam masz? Orzechy. A ja to nie orzechy.
piwo z lodami.
Dobra, przystępujemy do konsumpcji Bobiego. Słuchajcie, jem to na śniadanie. Jak dobrze, że w Polsce knajpy nie zamykają wtedy, kiedy Polacy są głodni. W odróżnieniu od reszty świata, jeszcze żeby Belgia była krajem śródziemnomorskim.
Boże, ty.
<laughs> Ale jak wiadomo, w tym upale nie da się wysiedzieć, trzeba siestę zrobić, no. Nie do przeżycia.
Od której jest ta siesta w ogóle tutaj?
14-18 chyba.
Według tej restauracji, ale może być różnie.
Zamknięta.
Może być od 14
Niestety,
Ładnie byłbym pośleć z tamtej strony.
do 15:30. Zależy od restauracji.
ale kurde dobre jest, muszę przyznać.
Ouverture le jour.
Fajne. Ważniejsze, żeby sobie to obsłużyć ostatnio.
Bon appétit!
Nagrania muru wysokiej jakości. Tam flaga brukselskiego okupanta, a tutaj flaga ojczyzny. Do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad brunatną Semois rozciągnionych.
Dobry wiatr tu, nie?
No. Jo, naprawdę, naprawdę słabo.
Patrzcie tę kaskadę, gdzie Bartek się męczył przejść, a wyście się zatrzymali.
Tam płynęliśmy.
A bo wyście pojechali
Tam zostawiliśmy kajaki, a będziemy płynąć tam.
a my nie wiedzieli.
I tu.
Dokładnie, co oznacza, że musimy ten oto fragment cały nadrobić. Gdyby nie to, to byśmy sobie przeszli tu, czyli tamo, ale bez przesady.
One start.
Jeśli wam się wydaje, że ujęcia dronem powstają w spektakularny sposób, to patrzcie na dole tego smutnego, zgarbionego człowieka.
To jest bardziej bezmięsnej.
Kanapki w każdych warunkach.
To se jeden big candy.
Zrób mi zdjęcie.
Big candy in the hood.
A po przerwie zamieniamy się kajakami i patrzcie, moja żona pierwszy raz płynie sama. Zaraz zobaczymy, jak sobie będzie radzić. Jest czapla, prawda. No Renatka, to musisz, wiesz, musisz kontrować, musisz hamować, takie rzeczy. Żona mówi, że jest zmęczona, bo musi teraz wiosłować cały czas. O Jezu, czemu tak? Dobra, mamy. Jezus Maria. <laughs> Jaki rafting, kurwa. Mamy to!
We are the champions.
Ładnie tutaj to pole wyglądało, które poszliśmy obczaić, ale niestety, szanowni państwo, zakaz kampingowania wisi na wjeździe.
Do widzenia.
Nie mielibyśmy obowiązku go zobaczyć, ale bardzo się postaraliśmy, żeby go <laughs> znaleźć, więc mamy <laughs> konsekwencje w postaci jego znalezienia. Będziemy szukali dalej.
A few moments later.
Słuchajcie, niesamowite dzikie wieści. Dopłynęliśmy do kampingu i było miejsce. To znaczy nie było miejsca, ale pan był bardzo miły, bo już mu powiedziałem, że mieliśmy analogiczną sytuację wczoraj i dał się przebłagać. Nawet nas na jeden namiot policzył za dwa. Także jesteśmy zadowoleni, nie możemy tylko krzyczeć, ale poza tym jesteśmy w takim oto pięknym miejscu, otoczeni językiem holenderskim, będąc we francuskojęzycznej części Belgii, tak blisko granicy z Francją. No ale po prostu najwyraźniej francuskojęzyczna ludność nie jest takimi fanami kampingów jak Holendrzy i holenderscy Belgowie, że się tak wyrażę. Widzicie, jak tam sobie ktoś pięknie metodą spływową chłodzi piwo. Jeżeli jeszcze kiedykolwiek sobie pomyślę, że wstydzę się swojego polskiego cebulackiego zachowania, to pomyślę o Holendrach, którzy są jeszcze bardziej cebulakami. Mamy znajomych, którzy mieszkają w Holandii, którzy twierdzą, że jesteśmy z Renatą najbardziej holendersko zachowującymi się osobami. Lubimy spływać kajakami w deszczu, nie lubimy przepłacać za rzeczy, takie tam. Ty, słuchaj, zapomniałem ci powiedzieć o takim fajnym aspekcie interakcji z recepcjonistą, a mianowicie tym, że jak mu powiedziałem, że potrzebujemy dwóch namiotów niedużych, to wsiadł na rower, żeby pojechać do miejsca, gdzie mu się wydawało, że się zmieścimy.
Patrzcie, na to, za to mówiłem.
Co to z waszym zdaniem?
Jest to samochód.
W
Faktura przyjdzie mailem.
Czarek, masz jakieś bety?
sensie, no to już Marcin powiedział, że Alpina, tak?
Tak.
Jezu, ale cudo.
Ej, wiecie co?
Idziemy drogą świetnie przystosowaną do ruchu pieszego do sąsiedniej miejscowości spożyć pizzę.
I ona się nazywa Mortehan.
Pizzerii, która wygląda jeszcze na otwartą.
Han.
Mortehan.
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 To 800 metrów to było chyba w linii prostej. Ale spokojnie.
Lepiej, żebyśmy tam doszli, przyjacielu. Mijamy sobie oczywiście rzeczkę. Fragment, którym jeszcze nie płynęliśmy. Będziemy nim płynęli jutro. Ale chyba takim wczesnym przedpołudniem, bo ja nie sądzę, że mi się będzie chciało szybko się zwijać z takiego miejsca. Bartek słusznie zwrócił uwagę, że dzięki tej przypadkowości tego spływu trafiliśmy sobie do miasteczka, którego byśmy prawdopodobnie w naszym życiu nie zobaczyli w przeciwnym razie.
A ja tutaj najchętniej obfotografowałbym każdy budynek, bo klimat jest jedyny w swoim rodzaju, ale chyba ograniczę się tylko do paru przebitek, żeby też móc się nacieszyć. Idziemy sobie, idziemy, a tu nagle wyskakuje Renata i nas pozdrawia z
Chodźcie zobaczyć cmentarz.
Już idziemy.
cmentarza
I kościół otwarty po 20, taki jakby zaniechany jest. Serio, jest ciekawy tutaj.
Dobrze, że mają z tego.
XVIII-wiecznego. Pozdrowienia dla Janka Kłapy.
Koguta mają z złota, a kościół przywala się.
Ze starych rzeczy to tam jeszcze fajna porszawka naprzeciwko.
Tak, i fajny hotel też.
Jaki Marines. Widzisz koła?
No.
Jakie ładne.
Pierwsza opcja fryteria, która zamyka za 10 minut. Ale tu ruch. Mam nadzieję, że nie będzie kolejki. O Boże, to też jest camping. Nad niczym. Nie do wiary.
Piątej do popołudnia chodzili z butelką to mało wina w tasce tutaj. I sobie wyciągali i pili.
W sensie szefowie kuchni?
No.
Mówimy o tym dlatego, że tutaj też taki był. <laughs> Że generalnie chwiejnym krokiem poszedł nam te frytki przygotowywać.
Natomiast zważywszy na godzinę, no cóż, no.
Bo widziałeś, ta dziewczyna zapytała się go, jeszcze możesz zrobić 3 frytki czy nie? A on był taki.
No tak, tak. Liczył na to, że 3 albo w ogóle. Jak zapytałem, czy 2, to był bardzo rozczarowany, bo wie, że może.
No.
Przyszło jedzonko, przyszło pitku. Na początku nie było sosu, więc Renata poszła poprosić i dostaliśmy więcej sosu niż frytek, jakby nie patrzeć. Po belgijsku. Pewnie też będzie więcej pieniędzy do zapłacenia za sos niż za frytki. Wasze zdrowie, ryjce.
Dlaczego tanie piwo jest dobre? Bo jest dobre i tanie.
2,50 nas policzyli za duże piwo. Kurde bele, to ja myślę, że Podkowa w Żukowie więcej kasuje już w tym momencie. Frytki nie siadły, przynajmniej Marcinowi, a on, że tak powiem, influensuje nas.
I ona
Natomiast zostały zjedzone, tak czy inaczej. Słuchajcie, 32 minuty do zamknięcia pizzerii. Dotarliśmy. Jakieś pół godziny marszu od naszego kempingu. Zobaczymy, czy nas jeszcze obsłużą. Odpowiedź krótka brzmi nie.
Za to mówię ja za to się śmieję, wiesz, bo nie są piwo.
To se teraz wrócimy. Słuchajcie, ognisk tutaj nie ma, ale ludzie mają takie swoje własne, nie wiem jak to nazwać, kontenery na ognisko.
Nie idziemy. Ogień jest zrobiony, tylko drzewa nam trzeba.
I udało nam się ukraść takie coś od innych, to znaczy wybłagać. Teraz będziemy o 23 szukać sobie drewna w lesie. Akt drugi, zbieranie drewna za obozowiskiem.
I na kiełbasy.
Tak, akt trzeci, kije na kiełbasy.
Ostatni akt, jedzenie chipsów i odpalanie ognia. Starring Marcin Drozdczak we wszystkich rolach.
Zobacz, jaki ładny film.
Pierwsze trzy kiełbaski przeszły już do historii. A tu obok nasz szef kuchni designuje opcję wegetariańską już od 15 minut. A, czyli to się osobno popija.
To z masłem?
Jo.
Rozumiem, taki tu macie system.
Mamy kubek z butelki po wodzie.
Ty pytaj, bo ja ci dam.
I szoty z pasztetu.
Wiesz co?
Bo nie jest
Tak.
I Coca-Colę z Coca-Coli i Jagermeister z Jagermeistera.
ciężko dla mnie. Tu minut Dankeschön, my friend.
Teraz możesz mówić.
Bartek, ty nie chcesz?
Teraz powiedz to, co
Nie.
No ty mówisz, bo ja nie pamiętam, jak to się mówi.
mówiłeś. Co mnie inwitujesz na szota.
Aby Pan Bóg...
Bo nam dol Pan Bóg nieba.
By nam dał Pan Bóg nieba.
By nam dol Pan Bóg nieba.
Kolo tego ognia i kolo tych parów. Say no more.